Program powstał tylko i wyłącznie w celach humorystycznych i nie ma na celu nikogo obrazić. Jeśli nie lubisz takiego humoru, po prostu wyłącz filmik. Jak powszechnie wiadomo, żeby stworzyć piosenkę, potrzebna jest muzyka i tekst. Tekst jest bardzo często na pozór zlepkiem przypadkowych słów, które razem tworzą głębszy sens, jaki autor chce przekazać. Jest też druga opcja, po prostu jest bez sensu. A co by się stało, gdybyśmy tekst piosenki rozwinęli w opowiadanie prowadzone przez narratora? Odpowiedź na to pytanie znajduje się tutaj. Jako siódmy tekst biorę pod lupę Kochanie to ja Grzegorza Hyży.
Kochanie to ja.
Osobiście stwierdzam, że jest to fajna i dźwięczna piosenka. Zawdzięcza to na pewno melodii, a co do tekstu, ocencie sami. Lata mijają, a bohaterowi coś się nie zgadza przez dłużący się czas. Bohater myśli, ale nie tak jak myślicie. Jego myśli skierowane są do osoby, domu, miasta i ulic. Ma nadzieję, że jednak te przemyślenia to sen i chce się obudzić, ponieważ twierdzi, że nie pokocha go już nikt tak jak ktoś i w tych samych myślach, tudzież snach, biegnie pod dom tej osoby. Dowiadujemy się, że osoba, o której chodzi bohaterowi, jest jego kochaniem. Krzyczy przed drzwiami, że to on. Każe otworzyć drzwi, a jeśli go usłyszy, to żeby mu wybaczyć. Woła znów, że to on i określa się mianem złego snu i prosi, aby ostatni raz wysłuchać go. Protagonista chce przeżyć wszystko jeszcze raz, zanim coś usłyszy. Obiecywał być blisko przez całe życie, bo dobrych chwil nie było wiele, ale każda dla niego jest czymś drogim. Jest wiedzącym, bo wie, co teraz powie osoba, ale nie chce tego słyszeć na rzecz słodkiej ciszy. Twierdzi, że nie pokocha go już nikt, w myślach biegnie pod dom tego ktosia. Znów krzyczy przed drzwiami, że to on. Każe otworzyć drzwi, jeśli go usłyszy, to żeby mu wybaczyć. Woła znów, że to on i określa się mianem złego snu i prosi, aby ostatni raz wysłuchać go. Ponownie wie, co teraz ktoś powie, bo już długo się znają i próbuje odwlec w czasie te słowa, bo bardzo lubi ciszę. Przedostatni raz wydziera się, że to on i żeby mu drzwi otworzyć. Chce, żeby było mu wybaczone, ale tylko jeśli usłyszy go kochanie. Po chwili znów potwierdza, że to on, lecz jako zły sen i prosi, aby ostatni raz go wysłuchano. Jeśli podoba Ci się ten materiał bądź nie, zostaw coś po sobie.
Wysłuchaj mnie.